W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech każdy z was się zapyta, po co tu jesteśmy? Dlaczego tu jesteśmy? Jesteśmy po to, żeby sobie coś przypomnieć, coś ważnego. Każdy z nas jest kapłanem Chrystusa.
Proszę księdza, a jakbym maturę zrobił, to na pewno by się nic nie dało.
Żadne seminarium nie przyjmiecie z wyrokiem. Zresztą jest wiele innych sposobów na to, żeby robić coś dobrego. Łatwiejszych. Dasz radę.
A skąd jesteś?
Nieważne skąd jesteś, ważne dokąd zmierzasz.
A ty dokąd zmierzasz?
Księdzem jestem.
Chciałem przywitać księdza Tomasza, który zawitał do nas w ramach wakacyjnej pielgrzymki.
Gdzie jesteś? Szukają mnie?
Myślę, kto mógłby mnie zastąpić.
Ale co, msze i wszystko?
I nie tylko.
Bóg tak chciał. Bóg chciał zabić 7 osób?
Po co to rozdrapywać?
Po co ci takie prowokacje, co?
Co ty się wybierasz z zakładu z powrotem? Obstawiam, że tego nie przeżyjesz.